Ekscytacja to jest taka siostra radości, kuzynka lęku, turbodoładowanie emocjonalne, które potrafi wynieść cię na orbitę albo sprawić, że nie śpisz północy na przykład. To jest ta emocja, która sprawia, że czujesz się, jakbyś miał, miała motyle w brzuchu. To bardzo, bardzo intensywne pobudzenie, mieszanka radości, ciekawości i trochę też napięcia. Twoje ciało aż się wyrywa do działania, serce bije szybciej, oddech się spłac, spłaca, spłyca. Wszystko w środku mówi, o tak, to będzie coś niesamowitego. Ekscytacja pojawia się, gdy przed tobą jest coś nowego, coś, co może być super, albo ryzykowne, albo jedno i drugie. I właśnie dlatego bywa czasem podobna do strachu, tylko że w wersji z, z nadzieją. Na przykład mm, masz jutro pierwszy dzień w nowej pracy, albo jedziesz w miejsce, o którym zawsze marzyłeś. Chcesz się z kimś spotkać, czujesz dreszcz, lekką panikę, ale też nie możesz się doczekać. To właśnie ekscytacja. Jaka jest jej funkcja? Dodać ci energii, żebyś był gotowy, skupiona, zaangażowany. To taka emocjonalna kofeina, turbodoładowanie. Ale uwaga, ekscytacja bez działania może zamienić się we frustrację, a przytłoczona nadmiernym analizowaniem nawet w lęk. Dlatego jeśli czujesz ekscytację, zrób coś z tym. Zrób pierwszy krok, bo to znak, że właśnie stoisz u drzwi czegoś, yy, czegoś nowego, co może być naprawdę ważne. Wszystkiego dobrego.